Zobaczcie, jaki piękny. Piękna ryba, piękna, już go kładę na matę. Oczywiście zaraz ktoś powie, że nieduży, nie ten, ale o, przepiękny. O. Zobaczcie, już go kładę na matę, zważymy go i zmierzymy. Witam Was serdecznie na moim kanale Wędkowanie bez parcia na szkło. Dzisiaj jestem na Odrze, na odcinku Trestno. Mieszanka kukurydzy, bobu, nasion strączkowych. Sam ją przyrządzam. Gotowałem ją, doprawiłem atrokatorem, oczywiście z konopiami razem, żeby wzmóc, i kilkoma innymi moimi tajemniczymi dodatkami. To łowię na jedną wędkę, na drugą wędkę łowię oczywiście tradycyjny federek jako podstawę Larpio Special do federa, ale oczywiście to, co jest składnikiem najważniejszym, czyli zanęta Kolmika, Black Master i dużo pinki oraz kukurydza. Na wędce karpiowej założyłem typowy zestaw karpiowy włosowy. Może to kogoś dziwić na Odrę, ale zanęciłem ciężką zanętą, grubą, słodką. Mam nadzieję, że może duży leszcz, może karp, może amur. Nie wiem co może, mam nadzieję, cokolwiek weźmie. Na drugiej lżejszej wędce ziarko kukurydzy i oczywiście miks. Zanęciłem 30 kulami na początek. Ryba na sondzie pokazała się, że jest zarówno przy dnie. Tu jest głębokość między 6 a 7 metrów. Na tą półkę rzucam 6,20, 6,80. Tak rzuciłem zanętę i tak mam zamiar łowić. Patrzcie, jaki piękny. <laughs> Przepiękny kleń na kukurydzę. Miejsce, które już go kładę. Zaraz go zmierzymy i oczywiście do wody. Ale piękny, ale piękny jest. Piękny kleń. Na matę, na matę, spokojnie kolego, na macie. Ale piękny, zobaczcie. Ziarko kukurydzy pięknie uderzył. Ach, o, czekaj kolego. Już cię wypuszczam, malutki haczyk. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki piękny. Piękna ryba, piękna, już go kładę na matę. No pierwsza ryba dzisiaj, no 45 centymetrów. No bardzo piękny kleń, no bardzo piękny kleń, zobaczcie. Przepiękna ryba. Już go puszczam. Rybka zważona, zmierzona. I już do wody pierwszy klenik. Zobaczcie, jak pięknie płynie. O, już delikatnie, tak, tak, tak. Poszedł, ależ torpeda. Jest, jest, wędkowanie bez parcia na szkło, ale wyniki są. Słuchajcie, od jedynego Jedynego, czyli ostatniego brania minęło 4 godziny. 4 godziny. Pogoda ze złej zmieniła się w chujową. Deszcz wypędził mnie do namiotu. Nie bierze kompletnie nic. Próbowałem już różnych rzeczy. Łącznie, że zszedłem na przypon 0,08 i haczyk 18 i jedną pinkę. Nic. Kompletnie nic. Nawet coś takiego. Na rasówkę zmieniłem z kukurydzy, założyłem na rasówę. Leży trzecią godzinę. Nawet nie ma skubnięcia. Ale się nie poddaję. Jeszcze będę walczył. Nie wiem, czy tą nockę przesiedzę tutaj, bo wydaje mi się, że chyba jest to bezcelowe. Ale jeszcze posiedzę. 2-3 godziny. Zobaczę, może mi się uda coś złowić. Może, chociaż biorąc pod uwagę te zmiany pogody, to wydaje mi się, że dzisiaj poniosę klęskę i to sromotną, chociaż no ten kleń przepiękny, 45 cm na kukurydzę, ale wtedy jeszcze świeciło słońce, a teraz po prostu nic się nie dzieje, woda jest martwa. Na sondzie sprawdzałem, ryby jest bardzo dużo, nie chodzi dużo ryby przy dnie, ale jest jej naprawdę bardzo dużo. No cóż, chyba pogoda ma jednak duży wpływ na to, że ryba bierze bądź nie bierze, szczególnie załamanie pogody. No ale postanowiłem rzucić wyzwanie przyrodzie. No i rzuciłem. Jak widzicie, siedzę, kurtka, bluza, czapka, <laughs> gile z nosa. No tak wygląda wędkarstwo. Co prawda to jest bez parcia na szkło, więc wynik nie jest aż tak istotny, ale no chciałbym Wam pokazać jeszcze chociaż parę ryb, nawet takich malutkich. No ale to nie idzie mi, po prostu dzisiaj wybitnie mi nie idzie. Tak jak Wam mówiłem wczoraj, zakończyłem zasiadkę po 5 godzinach. Jeden kleń, piękny, ale jeden, nic się nie działo. Pogoda się zepsuła, zaczęło padać. Dzisiaj jest sobota, dzień następny. Następny raz poszedłem nad wodę sprawdzić, czy to pogoda, miejsce, czy może zmiana pogody wpływa tylko na niektórych odcinkach Odry na rybę. Jestem na wrocławskich Opatowicach. Część dalsza tego odcinka i mam nadzieję, że to jednak nie pogoda. Wielu z Was często się zastanawia, że pogoda zła, wieje, Nie będą ryby brały, biometr niekorzystny pokazują. Ja łowiłem już w bardzo wielu wypadkach, w warunkach pogodowych, które naprawdę zniechęcały do siedzenia nad wodą i wtedy też było najwięcej wyników. Dlaczego tak jest? Nie mam zielonego pojęcia. Pokazywano, że zero brań ryb, biometr niekorzystny, a jednak brały. Być może dlatego, że jest mniej wędkarzy nad Odrą, wtedy nad wodą i ta ryba jest troszeczkę bardziej spokojna. Nie wiem, jak to działa, ale nieraz się przekonałem, że w paskudną pogodę biorą całkiem fajne ryby, a czasami nawet rekordy. Zresztą mój medalowy leszcz padł właśnie w paskudną pogodę w listopadową noc. Zatem, no co, rzuciłem. Widzicie, jak wieje, dmucha. Sobota dzisiaj, 20 kwietnia. No pizga, no pizga po prostu okrutnie. Ale mam nadzieję, że ryby będą. I jest już pierwsze branie leszczowe. Piękny leszcz. Słuchajcie. A więc jednak... O, przepiękny. Oho. Zobaczcie. Już go kładę na matę. Zważymy go i... Zatem już go mierzymy i już go wypuszczamy. Nie będę go ważył, bo nie jest jakoś szczególnie wielki. Połóżmy go. Pierwsza ryba w tą paskudną pogodę. Leszcz 40 cm. No piękna ryba. Już go wypuszczam. Rybka oczywiście wraca do wody. Staram się delikatnie, nie wrzucam tych ryb, jak niektórzy wędkarze rzucają te ryby bezmyślnie. Nie. O, jest, złapał wodę, popłynął. Tradycyjnie moja zanęta na tą porę roku to mieszanka zanęty firmy Larpio Feather Special i oczywiście firma Colmic jako podstawa Black Master. Dużo kukurydzy, dużo pinki, zero ziemi. Zostało mi to z wczorajszego łowienia, więc bardzo bogata zanęta. Bardzo. Jest i kolejny. O, ten dużo mniejszy. O, podniesiemy go tak. Mało fachowo, dużo mniejszy, ale jest kolejne branie, więc pogoda im nie przeszkadza. O, walczy, walczy, idzie mi w nurt. Idzie mi w nurt, nie mogę go puścić tam. Lepszy, lepszy. Chyba lepszy, zaraz zobaczymy. No, lepszy. O, jest lechol. O, jest, widzicie? Piękne, piękne leszczydło, dobrze. Mamy go. Mamy go. O, ten ładny, ładny. Ładny lechol. Bardzo ładny lechol. Odpływa, odpływa. Nie. Jest piękny.
Piękny, o kij się gnie, no tego to... Ten to już jest piękny lechol, piękny. Rybka wyczepiona na matę. A już go kładziemy. Ile? Czy większy od tamtego? Tak. 48 centymetrów. Rybka delikatnie. Trzymam ją solidnie, podchodzę pod brzeg. O, delikatnie, delikatnie jest. Zacięcie na drugą wędkę. Jeszcze tej jednej nie zdążyłem dobrze wypuścić. I jest rybeczka. O. Chyba troszkę mniejszy od tamtego. Ale też bardzo ładnie idzie. Mniejszy, mniejszy. Mniejszy, ale waleczny. Dobrze. Jest kolejna ryba. On delikatnie, bo mam przypon dwunastkę, więc raczej nie będę go podnosił. A, tak jest. Jest i ona. No tej nie będziemy ważyć, wyhaczymy. Już wam ją pokazuję. Jak to mówią, apetyt rośnie w miarę jedzenia. No, 50 prawie padła, tak. No przydałoby się coś większego. Może 50 parę, a może 60 centymetrów. No widzicie, zacieram ręce z radości, ale też jest zimna, bo po prostu nie wziąłem rękawiczek i to jest błąd. No co wam mogę powiedzieć, jeśli chodzi o takie łowienie? No polecam każdemu, kto lubi przebywać na łonie natury, oczywiście. Ptaszki śpiewają, ludzi prawie nie ma, motorówki nie pływają, zimno, wszystko zmarzło, super jest. No i leszczyki biorą. No, ten wczorajszy klenik mnie bardzo zaintrygował, więc na tamto miejsce wrócę z bolonką, ale jak się poprawi pogoda i będę próbował i na chleb, i na kukurydzę, poświęcę cały odcinek na bolonkę właśnie w tamtym miejscu. Ale no, na razie to się czaję, słuchajcie, na leszcze i mam nadzieję, że jeszcze coś padnie dzisiaj wieczorem. Nie zamierzam się na razie poddawać, nie wali mi na łeb także deszczem, więc mogę jeszcze siedzieć. Ale zobaczcie, jak to ciekawie wyglądało. Jedno branie, ledwo wyjąłem rybę, zaraz po nim drugie, tak by podpłynęło stado i koniec. Patrzyłem na sondzie, są ryby, widać, że większe, ale pojedyncze sztuki. Nie pływają w stadach, tak jak czasami było na sondzie czerwono od ryby, nie. Więc sobie tam pływają i żerują. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jedzcie, jedzcie rybki jak najwięcej.
Kolmik, słuchajcie, zanęta kolmika Black Master. Na razie nie zawiodła mnie ani razu, mimo nawet takiej pogody. Czy coś to ma wspólnego, to co masz w koszyczku z tym, czy ryby biorą? Zapewne tak. Wiadomo, że im masz lepszą paszę, to ten efekt na pewno powinien być przynajmniej w teorii lepszy, ale no na razie ile odcinków Wam nie puściłem, to na razie, jak widzicie, ta zanęta działa. No, oczywiście, pewnie chcielibyście zobaczyć rekord Polski, ale kto wie, może w którymś z odcinków jakiś rekord padnie. Zacięcie jest, o jest. Jest, o jest, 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 walczy. No ładny, ładny, słuchajcie. Też będzie ładny, a przynajmniej ładnie walczy. Tak, tak, pompuje ładnie do spodu. Lecholek, na pewno. O, spory. Być może, że taki... Już go widzę. Już go widzę, podciągnąłem go. No, taki ładny, ładny. O. Widzicie, jest. Jeszcze, jeszcze. Nie jest potworem, ale jest ładny. Zaraz go na macie obejrzymy. O, się. Jest godzina 19:15. Przestało skubać. Przepłynęła motorówka WOPR-u, więc narobiła zamieszania. Znowu się nawieszało mi jakiś tam kij patyków. Słuchajcie, powoli będę kończył ten odcinek. Jeżeli będą jakieś ryby, to oczywiście wstawię je wcześniej jeszcze. A Wam bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną. Jak widzicie, zła pogoda nie przeszkadza. Można połowić ryby. Nawet jak pizga, nawet jak wszystko przeciwko nam. Każda prognoza, każde media mówią, nie będą brały ryby, niekorzystny biometr. Jak się okazuje, nie należy w to wierzyć, trzeba próbować. Oczywiście bez parcia na szkło. Zapraszam Was do polubienia, subskrybowania mojego kanału, a ja jeszcze będę łowił i może jeszcze coś uda mi się dołowić, więc będę to pokazywał, ale na wszelki wypadek, gdybym już nic nie złowił, dziękuję Wam bardzo serdecznie i mam prośbę, polubcie i subskrybujcie mój kanał, bo to jest dla mnie najważniejsze. Im więcej subskrypcji, tym bardziej będę mógł rozwijać ten kanał. Trzymajcie się, hej i do zobaczenia nad wodą.